Góra! Dół!
Witam serdecznie w Powiatowym Zespole Szkół Placówek Specjalnych w Legionowie i szczególnie w przedszkolu specjalnym, ponieważ dzisiaj nasze dzieciaki mają dzień przed Dzień Dziecka.
Drogie dzieci, dzieciństwo to taki wspaniały okres w naszym życiu, to wspaniały czas, w którym wszystko jest możliwe, w którym wszystko przed nami. To czas radości, zabawy, entuzjazmu, beztroski, ale również czas marzeń. W Dniu Dziecka życzę Wam, abyście definiowali swoje marzenia, abyście mieli odwagę realizować swoje marzenia. Każdemu z Was życzę radosnego i zdrowego dorastania. A przede wszystkim życzę Wam, abyście każdego dnia doświadczali jak najwięcej miłości ze strony swoich bliskich. Kochajcie i bądźcie kochane.
I przyjaciół wokół ma chyba stu. Tak pszczółka Maja jest tu i opowie bajkę jak z pięknego snu.